Książki zazwyczaj nie kojarzą się z nowinkami technologicznymi, ale ostatnio pojawiła się interesująca wiadomość, która z pewnością zainteresuje zarówno miłośników literatury, jak i gier wideo. INK Console to urządzenie wielkości czytnika e-booków, zaprojektowane z myślą o głębszej imersji w grach tekstowych. Wyposażony jest w ekran o rozdzielczości osiemset na czterysta osiemdziesiąt pikseli, dwa przyciski do obsługi gier oraz czytnik kart S D. Najbardziej fascynującą zapowiedzią jest możliwość samodzielnego tworzenia książkogier, które będzie można publikować w specjalnie dedykowanym sklepie. Planowana na pierwszego marca kampania crowdfundingowa została jednak wstrzymana, ponieważ, jak donosi Twitter, pewna firma zdecydowała się wykupić koncepcję INK Console od jej twórców. Z jednej strony to dobra wiadomość, bo zwiększa szanse na realizację projektu, ale z drugiej strony, gdy duże korporacje przejmują takie inicjatywy, istnieje ryzyko, że niektóre rozwiązania staną się mniej przyjazne dla użytkownika, a bardziej nastawione na zysk. Mimo to z niecierpliwością czekam na kolejne informacje o INK Console i zamierzam zdobyć to urządzenie, gdy tylko pojawi się na rynku. Jeżeli się uda, to na pewno zaprezentuję je na kanale, pokazując zarówno samo urządzenie, jak i przykładową rozgrywkę.